Jak brzmi ukulele Cascha Art Series Urban? Ale najpierw jak wygląda, bo wygląda bardzo ładnie. Patrzcie na te grafiki street artowe z przodu i na główce. No ale teraz obiecane jak brzmi. Brzmi bardzo fajnie z uwagi na przednią płytę z litego świerku. Z tyłu zamknięte klucze typu gitarowego, struny Aquila. Bardzo fajny sprzęt.